Witam, witam, jestem Mike, a to jest już trzeci odcinek serii, która nazywa się SingleCraft, a w dzisiejszym odcinku, zgodnie z tytułem, z miniaturką, pokonamy sobie smoka, a także zdobędziemy sobie elytrę. Ja wiem, że dla niektórych osób może wydawać się dziwne, że trzeci odcinek z nowej przygody i już sobie tutaj pokonujemy smoka, zdobywamy elytrę, jednak tak naprawdę dla mnie elytra i smok to jest dosłownie początek gry, dlatego dzisiaj się tym zajmiemy, a jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, zostawcie tutaj ogrom łapek w górę, zostawcie subskrypcję, no a po obejrzeniu tego odcinka napiszcie jakiś komentarz. A ja teraz bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Pewnie nie widzicie żadnej tutaj różnicy w, w terenie, w kolorach, jednak ja widzę i to ogromną, dlatego że mam w końcu nowy zakrzywiony monitor. Yy, oczywiście gdzieś tam shorta wam zrobię, jak tylko dokończę ten cały taki, no można powiedzieć mały upgrade mojego tutaj stanowiska, dlatego że właśnie kupuję sobie monitor, wymieniam biurko. Yy, no dlatego też właściwie to kupiłem monitor, a biurko jeszcze nie dojechało, a jak tylko, że tak powiem, będę miał biurko, no to również odpalimy sobie jakiegoś live'a, dlatego że teraz mam pierwszy monitor i drugi, tylko że tego drugiego nie używam, bo po prostu nie ma na niego tutaj miejsca na tym biurku. No a jak będzie większe biurko, to, że tak powiem, będzie miejsce na ten monitor i wtedy prawdopodobnie początkiem weekendu, czyli nie wiem, w sobotę na przykład, może już w piątek wieczór, odpalimy sobie live'a z eksplorowania tam nowego endu, bo jak wiecie albo nie, znaczy przed chwilą to mówiłem, więc w sumie nie trudno się domyślić, że dzisiaj oczywiście pójdziemy sobie na smoka. Mówiłem wam już wielokrotnie chyba, że nienawidzę creeperów, dlatego że wychodzę sobie tutaj z domku, chcę nagrać wstęp, znaczy z domku. Z tej tutaj lepianki sobie wychodzę, chcę nagrać wstęp, no i wtedy creeper mi spada na łeb, oczywiście na szczęście nie zginąłem, bo się zdążyłem odsunąć. No ale niestety tutaj, jak widzicie, creeper wszystko zniszczył i tutaj też skrzynkę uszkodził, ale ostatecznie wszystkie itemki udało mi się tutaj uratować. Mój ekwipunek wygląda w ten sposób, na smoka już przygotowany. I tak, poza odcinkiem zdobyłem sobie perełki, co teraz możecie zobaczyć. Również wybrałem się do wioski, żeby sobie tutaj kupić te strzały, jak i łuki, dlatego że te z pewnością mi się na smoka w walce ze smokiem przydadzą. I również ogarnąłem sobie dosłownie sześć potek na powolne opadanie na cztery minuty. Jeszcze zanim pójdziemy, bym sobie ogarnął tak na szybko kowadło i gdzieś tutaj miałem diamenty, to bym sobie delikatnie tę czapeczkę naprawił, tylko że za dwa levele. A okej, mogę, bo mam trzydziesty pierwszy, więc teoretycznie za niedługo będzie sobie można coś zenchantować. Jednak teraz tego nie robię, jak pokonam smoka, to, że tak powiem, enchantami się zajmę. Mam aż dziewiętnaście oczu kresu, nie wiem po co mi tyle, jednak jak to mówią, poprzezorny zawsze ubezpieczony, coś takiego, więc postanowiłem wz- wziąć tych oczu kresu zdecydowanie więcej. No mogą mi się one przydać, jednak nie muszą, najwyżej mi kilka zostanie, a ja, że tak powiem, nie będę się musiał martwić, jak mi tam zabraknie jednego oka, żeby włożyć go na przykład do tej ramy portalu, no to bym się musiał na przykład gdzieś tam, że tak powiem, wracać do bazy i iść znowu do netheru i sobie pozyski- pozyskiwać te pałki Blaze'a, czy tam perełki. No a tak to mam tego ogrom i na pewno mi to wystarczy, więc rzucamy i leci w tamtą stronę, ok.
No, jak widzicie, pękło. Jak widzicie, pękło. No może nie pękną mi te wszystkie oczy, jakie tutaj mam, albo na pewno ich nie wykorzystam. Próbuję tutaj wypatrzeć jakąś geodę, dlatego że ta by mi się przydała. Czekajcie. Mamy geodę, okej, dobra, jak na zawołanie normalnie. Yy, dlatego, że jeden widz pisał właśnie w komentarzach, teraz wam się ten komentarz wyświetla na ekranie, że jak mamy lunetę i Optifine, to nie ma podwójnego przybliżenia. No i tutaj się zdziwi na pewno, bo jest takowa opcja, jednak nie mam miedzi, więc tego nie sprawdzę. Najwyżej jak będziemy w twierdzy albo w kolejnym odcinku, w każdym razie mamy geodę, także wkopmy się. Okej, mamy tutaj w pełni wyrośnięty ametyst, więc sobie go zbiorę. Proszę bardzo, czekajcie, nie sięgnę tam, okej, teraz tam sięgnę. Yy, I ile mamy tych odłamków? Cztery, no to wystarczy na tam jakąś lunetę. dwanaście złotych marchewek, no ciekawie. Ciekawie, co my tutaj jeszcze mamy? No to mi niepotrzebne, tutaj mamy fortunkę trzy i mending. No niestety są to tylko złote narzędzia, więc tego raczej brał nie będę. I tutaj mamy jeszcze bloczek złota, który teoretycznie można było sobie wziąć, chociaż nie wiem, czy go zmieszczę nawet do ekwipunku. No nie bardzo, no nie bardzo. No dobra, wezmę sobie tarczę do drugiej łapki. Kurde, nie ma miejsca, dosłownie nie ma miejsca. A te złote marchewki, chociaż wiecie co, i tak tutaj będę jeszcze grać. I tak tutaj pewnie jeszcze nie raz koło tego portalu przejdę. Więc zostawię tutaj ten blok złota i te złote marchewki yy, i na przykład ametyst, bo też mi się on nie przyda w dzisiejszym odcinku, to najwyżej się tutaj kiedyś wrócimy. I góry lodowe i sawanna, no warto wiedzieć akurat, że góry lodowe tutaj są, bo z pewnością one mi się gdzieś tam kiedyś tam przydadzą, a właściwie lód z tych gór. Dlatego, że jak sobie będę robić tam jakieś netherowe, szybkie, super, ultra, hiper trasy, no to, że tak powiem, na pewno, na pewno to zrobię z wykorzystaniem lodu, czy tego zwykłego, czy niebieskiego, znaczy tego utwardzonego, czy niebieskiego, bo ten zwykły, zwykły lód by się roztopił. No ale jak zrobię go na przykład z takiego tutaj e, utwardzonego lodu, to raczej się nie powinno nic stać. I nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy utwardzonym lodem a niebieskim lodem. Nie, może te kilka sekund różnicy po podróżowaniu na nim łódką, czy na piechotę, czy jak. Nie wiem, naprawdę nie wiem, nigdy tego nie testowałem, ale myślę, że jak będę sobie tutaj kiedyś robić jakąś tam trasę, no to na pewno to wytestuję, bo fajnie by było jednak tę trasę mieć jak najszybszą, szczególnie że lodu tutaj mamy, jak widzicie, ogrom. No a zrobienie sobie z tego lodu niebieskiego lodu to też nie będzie żaden problem. O, już się wraca, już się wraca, to jest dobry znak. Daj, daj, daj mi to. Kurde, w ogóle jak mam dużo ok, to nie pęka, a jak mam ich mało, nasze ok, oczu. Jak mam mało oczu, to, że tak powiem, pękają co chwilę, a jak mam ich dużo, to tylko jedno mi na razie szczeliło, a już chyba z cztery razy albo pięć razy użyłem go. A jednak pękło, okej, jednak pękło. I gdzieś tutaj mamy tę twierdzę, dokładnie, w tym miejscu, idealnie, normalnie. A ja głupi debil, nosiłem tutaj szesnaście tego oczu, a tutaj kolejne kilka sztuk. Pomyliło, pomyliło mi się z perłami. No teoretycznie mogłem zaoszczędzić miejsce w ekwipunku, ale dopiero teraz się kapnąłem, że to tak działa. Niestety, bywa. Jak nisko, ty! Na piętnastym poziomie jest ta twierdza. Okej, tutaj mamy te glow line chain, czyli te świecące porosty, okej. Okay. I gdzieś tutaj powinien być portal.
Nie wytrzymię, po prostu w to nie wierzę. To jesteś, jakoś tutaj dotarłem i to w sumie nawet nie w tak tragicznym czasie. W każdym razie, no, te itemki muszą tam jeszcze być, więc szybko lecimy sobie po nie. Żebym jeszcze trafił. Kurde, będzie ciemno, bo, yy, bo nie mam pochodni ani niczego. Jeszcze żyję, byle mnie, byleby mnie tu nic teraz nie zabiło, nie zjadło. To będzie kozak. O, i mam itemy, mam itemy, więc kozak. Jeszcze lepiej. Uuu, skrzynka i tylko dwa jabłka, syf, naprawdę syf. W każdym razie odzyskałem wszystkie swoje itemy. Nie mam tutaj, znaczy chyba tyle rzeczy miałem. O, i to jest fajna skrzynka. Mamy diamencika. Yy, niestety albo istety tylko jednego. Znaczy, niestety. No i bibliotekę znalazłem, okej. Można i tak. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu gdzieś było, powinna być gdzieś tutaj drabinka na górę. Czy ona tutaj będzie? Normalnie się wygenerowała. Mówię, ta twierdza jest cholernie dziwna. Nie to, że w życiu w Minecraft taki nie znalazłem, ale... No, obawiam się, że tutaj może być problem z tym portalem. Naprawdę Minecraft? Takie słabe rzeczy? Naprawdę? Ani jednej enchantowanej książki? No syf, po prostu syf. W każdym razie tutaj mm, tą bibliotekę sobie kiedyś zbiorę. Ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj chciałbym znaleźć mimo wszystko ten portal, którego już szukam i szukam i szukam. I znaleźć go kurde nie mogę. W ogóle tu spawner jest, ty! To je dopiero i dripstone. I mamy kurde pełno fajnych tych sadzonek. Do widzenia, silverfish. Czego to może być? Tu w ogóle się nawet spawner nie generował. Naprawdę? Dobra, mamy name taga. To się akurat może przydać. Kurde, nie ma miejsca, dosłownie nie ma miejsca. Więc niestety Lipton. Dobra, ludzie, jedna trzecia odcinka za nami. Nawet szybko poszło. Nawet szybko poszło. I mamy tutaj aż trzy oczy, tak? Trzy oczy? Trzy oka? Kurde, no tragedia. <laughs> Tragedia. Ile oczu mi pójdzie do lawy? Osiem. Teoretycznie mogą mi się one przydać, więc zrobimy tutaj sobie skrzynkę za chwilę. Perły mogą się przydać, netherrack się na pewno przyda. Szybki porządek sobie w ogóle tutaj ogar- zrobię. Nie ogarnę, tak, ogarnę szybki porządek, to ma sens. Y, tylko zrobię sobie tutaj szybki porządek. Y, to mi się raczej nie przyda, będzie mi tylko miejsce zajmować. Tutaj potki się na pewno przydadzą. Y, póki co wezmę, a w sumie wszystkie nawet wezmę, ok. Y, idziemy sobie tam do portalu, później wychodzimy sobie na powierzchnię, żeby sobie ogarnąć łóżko. I wchodzimy w końcu do tego portalu i walczymy ze smokiem, zdobywamy elytrę, bo naprawdę to jest dopiero jedna trzecia odcinka, a odcinek w sumie już trwa no z pół godziny chyba, jak nie lepiej. Dobra, respawn ustawiony, teraz sobie jeszcze tylko to zabudujemy.
I chyba jestem gotowy, także dobra, jeszcze się upewnię, że na pewno respawn ustawiłem, chociaż na, na czacie był komunikat, więc yy, nieważne. Yy, Okej. Wchodzimy, walczymy i w sumie będzie już, że tak powiem, dwie trzecie odcinka za nami, bo póki co jest jedna trzecia, mamy portal, jestem gotowy. No i wchodzimy sobie do tej twierdzy. Kiedyś to dzieliłem na kilka części, że jeden odcinek był z poszukiwania twierdzy, jeden z zabijania smoka, jeden z elytry. Jednak w związku z tym, że no wiecie jak to wszystko wygląda, postanowiłem zrobić jeden odcinek, może go ktoś obejrzy, może nie, nie wiem, w każdym razie wchodzimy. Okej, jestem w endzie, mam achievement, zrespiłem się na platformie, która nie jest aż tak bardzo wysunięta, bo ona chyba powinna być w środku, yy, ale nieważne. Na, najważniejsze, że jest w miarę bezpiecznie, także wychodzimy. Kurde, nie wziąłem sobie w ogóle tych mm, buteleczek na, yy, na, na, na ten smoczy wydech. Kurde, w ogóle jak na tym monitorze epicko wygląda ten end. No to jest po prostu coś świetnego. Jednak mówię, te kolory czasowe będzie dostosować, bo czasem, no niestety ta pikseloza, znaczy pikseloza, yy, tak jakby takie szumy wokół tych tutaj bloków występują. Yy, w każdym razie nieważne, pokonujemy sobie teraz smoka. Ale mam cyla, ale mam cyla. O, trafiłem, no, za piątym podejściem chyba, co nie? Ej, dokładnie, ty, za piątym podejściem, bo miałem sześćdziesiąt cztery, mam pięćdziesiąt dziewięć, za piątym podejściem trafiłem, okej. Okay. To teraz tak, szybka podbudówka do jakiejś wieży. Mam potkę na powolne opadanie, więc jakbym mnie zrzucił, to nic mi się nie stanie. Najgorzej by było, jakby mnie tym wyziewem uderzył, bo wtedy zajmie mi to dużo, dużo H P. A tego bym chciał uniknąć. Najważniejsze, mam tutaj respawna ustawionego, także raczej zginąć szybko nie powinienem, chociaż znając mnie, to zginę za chwilę. Okej, kolejny kryształ. Jeszcze jeden. Idź stąd. Siadł jeden. A doleciała jednak, doleciała, okej. To teraz tak, jeszcze jeden kryształ. O nie, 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 najgorzej, najgorzej, najgorzej. Przeleciało to chyba obok. Albo gdzieś tu wybuchło, nie wiem. I... Yy... Ja mam cyla. Jednak udało się, dobra, udało się. W ogóle tak powinno być? <laughs> Chyba nie, to jest chyba jakiś błąd. I perłę mam. Dobra, to się tutaj skatapultuje bez problemu. Żyję jeszcze, fajnie. Yy, teraz perłą... Czekajcie, może najpierw zdejmę sobie tamte kryształy. No szybko to idzie, szybko to idzie, bo mam tę fajną potkę. Więc nie muszę się bać, że za chwilę mnie ten smok tutaj... Kolejny kryształ, oh yeah, normalnie snajper. Normalnie snajper. Jeszcze kapkę do góry. Idealnie, <laughs> spoko. Większość kryształów już jest tutaj zniszczonych. Teraz ten. Dobra, nie za pierwszym razem, ale za drugim już powinien so-, powinno, powinno siąść. Udało się. Dobra. Yy, udało się, udało się, udało się, udało się. Lecimy. Super. Jeszcze jeden, jeszcze jeden kryształ, ludzie. Kurde, to jest chyba najszybsza walka ze smokiem ostatnio na singlu, bo zwykle to była tragedia, a teraz jest w miarę szybko to ogarnięte.
No i wszystkie kryształy z-, porobione. Dobra, znaczy porobione. Wszystkie kryształy zniszczone. Teraz porobimy sobie oczywiście smoka. Tylko tak, więcej potek sobie przygotuję. Proszę bardzo. Yy, coś, coś mi się jeszcze może przydać? Chyba nie. Chyba tyle. Wszystkie kryształy są skasowane, z tego co widzę. Raczej tak, wszystkie kryształy skasowane, więc możemy sobie go na spokojnie tutaj teraz sklepać. Ja wiem, najlepiej smoka po głowie lać, ale że tak powiem, no jest to trochę niebezpieczne, jest to trochę niebezpieczne, a łóżka, łóż, łóżek też nie mam, więc łóżkami też tak średnio. Dobra, i ile mam jeszcze tego efektu? Dwie minutki, spoko. I jedna czwarta życia za chwilę będzie. Kozak, kozak, naprawdę kozak. Szybko to idzie wbrew pozorom. Myślałem, że zajmie mi to naprawdę dużo czasu, że będzie z tym tyle pierniczenia, ile ostatnio na singlu, znaczy na majkowych przygodach i ile na jeszcze poprzednim chyba świecie, bo wiem, że ze smokiem jak ostatnio walczyłem, to wyglądało to, znaczy wyglądało to, było to po prostu słabe z mojej strony, naprawdę nubiłem, wiele razy zginąłem. No ale teraz myślę, nie będzie z tym większego problemu, bo no mam te potki, mam, że tak powiem, tutaj w miarę fajny ekwipunek, więc no powinno być ok. Dobra, teraz powoli, poczekać aż dziad zląduje, znaczy zlądował już, ale poczekać aż tak go bezpiecznie tutaj podejść, ok. I można go teraz bić, no szybko mu to zejdzie. Tak, wiem, że najlepiej w głowę, czekajcie, dostanę do głowy? Dostanę, ty. No to po, po, w takim razie po głowie będziesz dostawał. Ale mu życie schodzi, ty. No genialne to jest. Ło, dobra, mam te na minutę jeszcze. No i to jest kozackie, to jest kozackie, tak można walczyć. Nie to co kiedyś, wywaliłby mnie, to pewnie bym zginął, a tak to... W ogóle chyba za dużo mam tych potek, ale może do End City się tak przyda- do End City się też przydadzą, no zobaczymy. O. O. No. Wy... No jesteś, to jak nie w łeb, to tu będziesz dostawać, no. No patrzcie, normalnie cały czas znika, ty. Jaki Minecraft jest, no dosłownie niedorobiony. Teraz powoli i nie macie. Dalej znikasz? O, już nie znikasz, ty. O, teraz ja bym zniknął. Jakbyś mnie do próżni wywalił. No ale już jest po tobie, smoka, już jest po tobie. Może go łukiem wykończę? Będę snajperem normalnie, ty? Dam radę? I nie macie. Jesus, ale on rzuca tymi kulkami normalnie, tragedia. No jesteś dosłownie na hita, hono tu. Oh yeah, zesnajpiłem go, ty, znaczy w sumie skapiszonowałem bardziej niż zesnajpiłem, ale mamy, mamy to, ludzie. Pokonaliśmy smoka i aktualnie jest, y, datę wam mogę podać w sumie, kiedyś będziemy to wspominać, jest dwudziestego ósmego lipca, środa, godzina jedenasta cztery i mamy to, sześćdziesiąty siódmy w sumie, czekajcie, może będzie ósmy, nie, sześćdziesiąty siódmy level, kozak.
No i mamy również jajko smoka, które też by się przydało zebrać, czekajcie. Ale do End City z nim nie pójdę, dlatego że wiecie, jak zginę, no to bym go w sumie mógł stracić, a to mimo wszystko jest unikatowy przedmiot i występuje on tylko w jednym wariancie na świecie. Achievement mamy kolejny, więc kozak. W ogóle za pokonanie smoka też jest achievement? Tak, też jest achievement normalnie. Dobra, nieważne, podbudujmy się po ten portal, wrzućmy sobie tam perełkę i oczywiście lecimy sobie w nowy tutaj end, proszę bardzo, gdzie ja jestem? Na jakimś zadupiu, okej. Myślę, że to się też może czasem przydać, sobie zrobimy tego farmę, jak będę potrzebować naprawdę dużo tych fioletowych bloków. No jak będę tutaj w, w sumie w bazie głównej będę budować w takim staro, starodawnym stylu, więc raczej tych bloków używał nie będę. Ale gdzieś tam w innych swoich bazach myślę, że tutaj te, ten fioletowy, purpurowy bloczek może nam się oczywiście przydać. Ale to w swoim czasie. Mamy tutaj drugi portal, więc no tak trochę średnio, bo wolałbym mimo wszystko znaleźć, czekajcie, dam sobie trzydzieści jeden render distansu. Może lagować, bo zejdzie poniżej stu F P S ów jak nic. Kurde, naprawdę poniżej stu F P S ów nie zejdzie? Zeszło, udało się, dobra. <laughs> Jak na zawołanie, ty jest End City, jest stateczek normalnie. Minęło dosłownie kilka sekund od, ym, od ostatniego cięcia, tak dobrze mówię? No od ostatniego razu, kiedy się do was odezwało, minęło dosłownie kilka sekund. I mamy End City, więc kozak. Mamy również dużo netherracku, więc bez problemu się tam po ten stateczek podbuduje. Dobra, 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 powoli, powoli, powoli. sześćdziesiąt F P S-ów, no już trochę spadają, dlatego że dużo terenu się tutaj generuje. Znaczy w sumie, wczy-, nie, generuje się. Normalnie się tutaj teren generuje, nie wczytuje. No i proszę bardzo, już jestem na statku praktycznie. I mamy achievement, gitarka. W ogóle kurde, ty, set mi pada i to mocno mi pada. Ajajajajaj, ale się porobiło. Dobra, nie macie, shulker, idź sobie. Znaczy, daj mi muszlę, ty. A jeszcze zanim elytra, to w sumie głowę smoka sobie zbierzemy. Niestety spadła, trudno. Nie ma miejsca w ekwipunku, naprawdę nie mam. Przydałby się chociaż jeden tutaj, w sumie chociaż dwa tutaj muszę shulkera, bo z pewnością dzięki nim mógłbym sobie zrobić oczywiście ten fajny plecak, czyli shulker box. Ale niestety, no tak średnio to chcę dropić z tych shulkerów, chociaż może z tego coś dropnie, czekajcie, żeby nie spadło na dół. Dropło, oh yeah. Dobra, mamy jedną muszelkę, jeszcze tylko jedną muszelkę i mamy również tutaj elytrę, dobra. Przepraszam bardzo, ale czy to wszystko, co tu jest? Serio? Serio, Minecraft? Tylko kilka żelaz, kilka złot i tutaj jakieś śmieci? Nic diamentowego? Najważniejsze, że mamy elytrę. On też rzucił muszlę, więc fajnie. Będziemy sobie mogli w końcu zrobić shulker boxa. No brakowało mi tych itemów, ale już będę miał ich od zapierdzielenia jeszcze więcej, o ile nie zginę.
Znaczy raczej zginąć nie powinienem. Pewnie się wrócę też do normalnego świata, ogarniemy sobie tam wszystkie itemki, jakich tam potrzebuję. Może sobie nawet seta naprawimy. I dopiero tutaj gdzieś na live'ie, pewnie w weekend tutaj sobie przyjdę. No i będziemy sobie oczywiście ten nowy end tutaj eksplorować. Za dużo, za dużo razy mówię tutaj, ale nieważne. W każdym razie może jeszcze jakiś shulker tutaj da ten muszelker, fajnie by było. Jeden dał, to mamy trzy. I jeszcze jeden. Mamy cztery, no to na dwa shulker boxy będzie, kozak. Proszę bardzo, dwie skrzynki i tutaj robimy sobie shulker boxy, w sumie dwa nawet. Ja mówię shulker boxa, ale zrobiłem sobie dwa shulker boxy, bo mnie stać. I teraz tutaj, co by tu można było opchnąć? Hmm, to, to, to powinienem zostawić. Mówiłem o tym, że ja to zostawię, a mimo wszystko to ze sobą tutaj wziąłem, niestety. To myślę, dobra, to mi się akurat może jeszcze przydać. Coś jeszcze? Chyba nie. No dobra, także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie tutaj ogrom łapek w górę. Ja wiem, wiele razy na tym odcinku się przejęzyczyłem, jednak myślę, że jakoś specjalnie wam to nie, nie przeszkadzało. Jeden, znowu bym się przejęzyczył, tragedia. W każdym razie nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane, może tym, że jest dopiero jedenasta godzina, czyli praktycznie rano. No i jeśli oczywiście odcinek wam się spodobał, to doskonale wiecie, co robić, a ja teraz nie zabieram wam więcej czasu, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!